Siema, siema, tu Japan z LegionPL Battlefield i dzisiaj pogadamy trochę o ostatnim patchu do gry Battlefield 4. Nie będziemy się tu szczegółowo rozwodzić nad wszystkimi zmianami, jakie wprowadził do gry, a skupimy się na tych, które moim zdaniem najwięcej wnoszą do rozgrywki. Jak chcecie więcej szczegółów, to obejrzyjcie inne filmy na ten temat lub po prostu wygooglujcie i przeczytajcie, co Wam trzeba. Zacznijmy może od najbardziej mnie cieszącej modyfikacji, czyli możliwości dokładnego
Dobra, wystarczyłeś na ten film, co ci podesłałem?
A, tam zmieniałem te ustawienia, to prawie według tamtych ustawień.
dostosowania wyświetlacza HUD, czyli ikon wrogów, sojuszników oraz punktów strategicznych. Teraz możemy dostosować to wedle naszych upodobań w bardzo prosty i przejrzysty sposób.
Nie, wyjdzie w praniu się
Wystarczy chwila wolnego czasu na poligonie lub pustym serwerze i w kilka chwil mamy zadowalający nas efekt. Szczególnie cieszy ustawienie rozmiaru minimapy, to naprawdę cieszy, i czułości myszy w różnych trybach celowania, co się może przydać niejednemu snajperowi.
To za kamperska pizda.
Zresztą to jest coś na wzór gry, ustawień z gry PlanetSide 2, jeśli ktoś z Was kiedyś tą grę grał, tam ustawienia i rozwiązania były stosowane podobne. Teraz zobaczcie, jakie są moje ustawienia, być może ktoś będzie chciał się na tym wzorować, także zapraszam i za chwilę wracamy. Tu Wam pokrótce pokażę, w jaki sposób mam zdefiniowane teraz ustawienia po tym najnowszym patchu. Jeśli chodzi o opcję ustawiania czułości myszki do danego trybu sterowania, tak jak powiedziałem to wcześniej, mamy tu teraz możliwość ustawienia dowolnego. Widzicie, od czułości celowników mechanicznych po bardzo duży, także jak ktoś lubi tu się bawić ustawieniami, także naprawdę ma pole teraz do popisu. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to może zacznijmy od zmian, jakie zaszły tutaj, jeśli chodzi o netcode, wykładanie danych sieciowych, dalej mam na 0. Jeśli chodzi o aktualizację danych sieciowych wysokiej częstotliwości, tutaj zmienili opcję, mamy tylko wyłącz auto i włącz, prawda? Włącz auto. Mamy to oczywiście włączone. I teraz tak, nie? Większość z Was ma pewnie ustawiony ten HUD wysokiej rozdzielczości na 80%. Dla mnie jest to trochę takie kiepskie. W stylu Call of Duty ja lubię małe ikony, wysoką rozdzielczość, więc to moim zdaniem wygląda lepiej, więc mam ustawione na 0. Pozostałe ustawienia sami zobaczcie. Rozmiar minimapy 200, lubię dużą minimapę, teraz jest to rewelacyjna sprawa. Całkiem mapa, minimapa spora, domyślna skala mapy 100%. Jeśli chodzi o wspólne ikony w grze, mamy tutaj trochę przyciemnione dosyć mocno, żeby jak najmniej przysłaniały widoku. Ikony wroga w świecie gry praktycznie ustawione na maksa, sojuszników trochę przyciemnione, trochę zmniejszone, jak widać tutaj i tutaj, ustawione na 0, wszystko wtedy znika. Myślę, że ustawienia są całkiem niezłe, grałem, podoba mi się to i naprawdę spełnia to swoją rolę.
Dobra, kolejna kwestia to ulepszone hitmarkery, które są teraz naprawdę ekstra wyraźne. Dodano licznik czasu potrzebnego do reanimacji poległego żołnierza. Naprawdę świetna sprawa. Poprawiono także tryb szturmu, zwiększając minimalną ilość ticketów z 75 do 100 oraz można powiedzieć gruntownie przebudowano mapy i umiejscowiono w innych miejscach M-komy, aby tą rozgrywkę usprawnić i ulepszyć.
Chodziły może 20 sztuk na miesiąc mapy, dlatego tu żyły.
I tutaj muszę przyznać, że to się udało. Jest to kolejna zmiana na plus. Zmniejszono także efekt, jaki wywołują kompensator i hamulec zwrotowy, czyli odpowiednio redukcja odrzutu horyzontalnego z 33% przed patchem do 25% po i pionowego w ten sam sposób kosztem kary do celności, którą też zredukowano.
Wiecie, kiedyś inaczej trochę to robili, a teraz...
Znerfiony został Desert Eagle ku uciesze jednych i smutkowi drugich poprzez zwiększenie opadu kuli i redukcję obrażeń minimalnych.
I teraz robią tak, żeby zrobić, wiesz, sprzedaż. Tam powiedzmy rok, dwa, i znowu.
Zmieniono także sposób poruszania się żołnierza na wzór tego z Battlefield 3 i tu
Takie,
Dokładnie, to jest
powiem szczerze, trochę mi brakuje tego rozpędu, jaki nabierała nasza postać, ale pewnie się do tego
nakręcanie, wiesz, rynku strasznie jakiegoś.
tak, takie kółeczko.
przyzwyczaję i pewnie niedługo nie będę na to w ogóle zwracać uwagi.
Zakręcę.
Ktoś jak się odrodzi jeszcze na tym punkcie na nim, to jakaś tam przewaga jest, nie?
Kolejna istotna zmiana to wizualizacja odrzutu w celownikach bliskiego dystansu z wyjątkiem celowników mechanicznych oraz celowników średniego dystansu.
Dlatego mówię, że to jest oszustwo, tak?
Moim zdaniem kolejny krok w dobrym kierunku. Wygląda to nieźle i naprawdę lepiej się celuje. To, co mnie wnerwiało najbardziej w Battlefield 4, to niekończący się spam granatami, który w porównaniu do BF3 jest przeogromny.
Może to nie jest wykorzystywanie jakichś cheatów czy czegoś, tylko ten, błędu gry, tak?
W czwórce mamy ogromną ilość wszelakiej maści granatów, wyrzutni rakietowych itd., itd.
Proszę cię, mieliśmy punkta, to nagle proszę ciebie na mod E do PS-a przejęli, bo ten co granatu w takim miejscu, że go nie dosięgniesz.
Ale twórcy o tym pomyśleli i praktycznie efekt spamowania jest w tej chwili wyeliminowany. Zmniejszono ilość RGO z 2 do 1, mini z 3 do 2. Dodatkowo zmniejszono pole rażenia odpowiednio dla RGO z 1,65 metra do 1, dla mini z 2,5 do 1.
Tak. Co tu dużo gadać.
Czekamy także na nowe granaty ze skrzynki z amunicją całą wieczność, bo w przypadku flashbanga to jest 9 sekund, RGO to aż 25 sekund, wcześniej 7, V40 to aż 13 sekund, M67 to znowu aż 25 sekund, granatnik M320 odłamki to aż 18 sekund
Zresztą twórcy tej akurat mapy, czy tam nie, to wiesz, nie są pewnie, nie mogli pewnie tego przewidzieć, że coś takiego będzie, bo ta mapa, nie oszukujmy się, to jest mapa olbrzymia, nie?
Znaczy ja wiem,
w porównaniu do 8 sekund wcześniej, czyli zmiany są znaczące w tej kwestii i naprawdę, i naprawdę na duży plus.
Dobra, panowie, ja będę kończył. To później jak coś.
Poprawiono niektóre animacje broni, ale że jestem mało spostrzegawczy, więc
czym się.
Okej.
generalnie rzecz biorąc mało mnie to interesuje. Z ciekawszych rzeczy to jeszcze zlikwidowano opóźnienie spustów w przypadku rewolwerów, fajna sprawa, oraz zmieniono model obrażeń wielu broni, jeśli chodzi o obrażenia minimalne, posiew i tak dalej, i tak dalej, ale to kwestia na dłuższą dyskusję.
Gra pan też tak okazjonalnie, czy ten?
Na razie nie będę się tego nad tym zgłębiać, nie, może to będzie temat na jakiś inny film albo środki bojowe. Niemniej wrażenia z gry? No wrażenia z gry po wyjściu tej poprawki są ogólnie moim zdaniem pozytywne. Wielu Was zapyta pewnie, jak tam z netcodem. A no z netcodem jest tak jak zwykle, czyli szału nie ma, dalej giniemy za rogiem, walimy do gościa i nic się nie dzieje. No ale generalnie poprawka w tej kwestii jest także trochę na plus.
Jeśli chodzi o ten netcode, to naprawić się go raczej nie da i pewnie sami twórcy też o tym wiedzą. Moim zdaniem to zmniejszenie tych obrażeń minimalnych na krótkim dystansie, aby posłać jeden pocisk więcej, żeby zabić kolesia, to jest to celowe zagranie twórców, aby ten netcode trochę przykryć i żeby dać nam możliwość ukrycia się za ścianą w tym przypadku właśnie. Nie? I tak dobrnęliśmy do końca tego materiału. Pozdrawiam wszystkich legionistów oraz całą resztę i rzeszę ludzi. Oczywiście trzymajcie się, cześć, na razie, do zobaczenia na polu walki.
No łupie w gościa nic.
Hua!
Nie? Tą samą ilość co poprzednio. Poprzednio.